Na pleciok. Na pleciok. Na pleciok. Na pleciok. Na pleciok. Ciok, ciok, na pleciok. Na pleciok. Na pleciok, na pleciok. Jeśli chodzi o nowe szoty, to jeszcze nie są dostępne. Niebawem na Body House będą do kupienia.
Jesteś obrzydliwy z tym.
No. I kodem o 20% zniżki. Nie tylko te szoty, ale inne wielkie, fajne produkty będą dostępne. Yeah.
Rękawiczki.
Kochani, jutro na moim kanale Instagram, czyli na tym kanale, będziemy testować oficjalnie Pampa, Ultra Pampa. Wdupcam się pod sztangę i ją rozpierdolę. Zrucham ją. Jak ciebie, Agnieszka. Ale bardziej będę ruchał sztangę jutro. Dzięki Ultra Pump. Pump! Pump!